Czekałem, aż pan wróci do polskiego Sejmu i wiedziałem, że pan wróci, bo trzeba wprowadzić euro i trzeba Polskę mocno sfederalizować z Unią Europejską tak, by powstało jedno superpaństwo, a Polska w tym superpaństwie była rubieżą wschodnią.
Chciałem to zwycięstwo, pozwólcie tak osobiście, dedykować moim obu dziadkom. Obaj byli polskimi kolejarzami w Wolnym Mieście Gdańsku. Relikwią w naszym domu do dziś jest żywnościowa karta Polaka, którą w Gdańsku miało kilkaset osób, bo nikt więcej się nie odważył być Polakiem w czasie okupacji. Obaj spędzili wojnę w obozach koncentracyjnych. Obaj moi dziadkowie. Kiedy 90% ludzi uciekło z dawnego wolnego miasta Gdańska i wybrało Niemcy, to wśród kilku tysięcy, którzy pozostali, było dwóch moich dziadków, dwóch Polaków, Józef Tusk i Franciszek Dawidowski.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze. 8 lat, a właściwie 10 lat, z czego 8 w Sejmie czekałem, aż pan wróci do polskiego Sejmu i wiedziałem, że pan wróci, bo trzeba wprowadzić euro i trzeba Polskę mocno sfederalizować z Unią Europejską tak, by powstało jedno superpaństwo, a Polska w tym superpaństwie była rubieżą wschodnią. Dlatego z tego podstawowego powodu, że Kukiz 15 nie ma takiego kosmopolitycznego podejścia do polityki, nie będziemy mogli zagłosować za pańską kandydaturą. Ale mam też bardzo dobrą wiadomość. Jest ogromna szansa w tej chwili na zrealizowanie, panie premierze, naszych wspólnych marzeń sprzed 20 lat. Naprawdę, ogromna szansa. Czy pan pamięta rok 2004 i słynne referendum, czy zbieranie podpisów pod referendum 4 razy tak? Zmiana ordynacji wyborczej na jednomandatową w Sejmie, likwidacja Senatu, redukcja liczby posłów o połowę i zniesienie immunitetów posłom i senatorom. Ja przez te 8 lat, czekając na pana, by zrealizować te pańskie obietnice, bo przypominam, że referendum nie zostało rozpisane. Pan Olechowski stwierdził w TVN24 na pytanie jednej z dziennikarek, że to właściwie to były tylko ćwiczenia dla aparatu partyjnego. 750 tysięcy podpisów poszło w błoto, a kiedy objęliście państwo władzę, nie mogliście, nie zmieniliście tej ordynacji wyborczej, która jest kluczową dla przekształcenia Polski w społeczeństwo z partyjnego w społeczeństwo obywatelskie.
Ja zapytałem kiedyś pana, dlaczego nie wprowadziliście tej ordynacji wtedy, kiedy mieliście władzę, i pan odpowiedział mi, że PSL, wasz sojusznik, nie chce się zgodzić na zmianę ordynacji. Tak na marginesie, w 1926 roku, po zamachu majowym, PSL Piast, obawiając się autorytaryzmu sanacji, zażądał z mównicy zmiany ordynacji wyborczej na ordynację mieszaną. W 2004 roku pomagałem wam zbierać te podpisy. Grałem za darmo koncerty na waszych eventach, zachęcając ludzi również na głosowanie na Platformę Obywatelską, bo wierzyłem, że pan... Czy może pan, panie marszałku, uspokoić tych liberałów i demokratów?
Pan poseł Kukiz prosi o spokojne warunki do wygłoszenia swojego oświadczenia. Wesprzyjmy pana posła i okażmy szacunek. Bardzo dziękuję.
Wierzyłem, że pan uczyni z tego państwa rzeczywiście państwo obywatelskie. Wie pan, że nie zbudujemy nigdy wspólnoty w Polsce, jeśli w Polsce będzie istniał system partyjny. Zawsze będziemy podzieleni na Tutsi i na Hutu. Zawsze będą media gromadziły się po jednej stronie i po drugiej stronie. Aby to zmienić, konieczna jest zmiana ordynacji wyborczej i mam dla pana świetną wiadomość, że postulat zmiany ordynacji wyborczej na model mieszany wpisało zarówno Polskie Stronnictwo Ludowe do swojego programu, jak i Prawo Sprawiedliwość wpisało do swojego programu 230 z JOW, 230 z list. Także wie pan, o większość konstytucyjną w ogóle nie musi się pan obawiać. Jest znacznie ponad większość konstytucyjna. Możemy również zmienić konstytucję. Prawdopodobnie będziecie chcieli zabierać immunitety. Po co zabierać pojedynczo? Przecież pan rok temu sam mówił w wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej, że jednym z pierwszych posunięć nowego Sejmu powinno być zlikwidowanie immunitetu formalnego dla posłów i senatorów. I zróbmy to. Również Prawo i Sprawiedliwość ma w swoim programie ten postulat. Mają w swoim programie. To był jeden z punktów mojej umowy, ale już panu mówię, już pan wie, to był jeden z punktów mojej umowy z Prawem i Sprawiedliwością. W tej chwili jest możliwość wprowadzenia tego w życie, bo mamy większość konstytucyjną. Chcecie referendum? Jest świetny projekt pana Marka Sawickiego. Kapitalny projekt o dniu referendalnym. Tylko głosować, natychmiast podniesiemy za tym ręce. Mieliśmy możliwość obniżenia progu frekwencyjnego przy referendach lokalnych, tak aby to ludzie decydowali, czy chcą elektryków w swoich miastach, czy chcą jeździć spalinowymi. To powinno być dla ludzi. Postulowaliśmy i Prawo i Sprawiedliwość zagłosowało nam ten projekt. Postulowaliśmy obniżenie progu frekwencyjnego do 15%. Wie pan, kto tą ustawę wywalił w powietrze? Przedziwna koalicja pani Gasiuk-Pihowicz z panem Zbigniewem Ziobro. To samo zrobiono.
Chciałem podziękować wam, Posłankom, posłom PiS-u, funkcjonariuszom waszej partii, bo nikt tak bardzo się nie przyłożył, nikt tyle pracy nie włożył, żeby Polacy, Polki i Polacy każdego dnia z waszych mediów widzieli, co zgotowaliście Polsce i Polakom. To tak naprawdę wam się udało obudzić miliony ludzi, którzy myśleli, jakoś to jest, jakoś... Nie, to dzięki temu, co zrobiliście publicznie, co staraliście się zrobić nie tylko ze mną, z demokracją, z naszą ojczyzną. Tyle Polek i tylu Polaków 15 października się obudziło i postanowiło odsunąć was od władzy. I ostatnie zdanie, jeśli pozwolicie. Jestem to winny i dedykuję to panu prezesowi, bo jestem to winny obu moim dziadkom. Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Kiedy nagrał tę płytę, twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski. Po tym, co zrobił. Ale chcę wam powiedzieć, że i dlatego chciałem to zwycięstwo, pozwólcie tak osobiście, dedykować moim obu dziadkom. Obaj byli polskimi kolejarzami w Wolnym Mieście Gdańsku. Relikwią w naszym domu do dziś jest żywnościowa karta Polaka, którą w Gdańsku miało kilkaset osób, bo nikt więcej się nie odważył być Polakiem w czasie okupacji. Obaj spędzili wojnę w obozach koncentracyjnych. Obaj moi dziadkowie. Kiedyś 90% ludzi uciekło z dawnego wolnego miasta Gdańska i wybrało Niemcy. To wśród kilku tysięcy, którzy pozostali, było dwóch moich dziadków, dwóch Polaków, Józef Tusk i Franciszek Dawidowski. I im też dedykuję tę wygraną. Tak jak wszystkim Polakom i Polkom, którzy mogli poczuć się obrażeni, rozgoryczeni, zagrożeni przez te 8 lat polityki pogardy dla kogoś, kto jest inny, słabszy, kto nie słucha partyjnej hierarchii, kto nie pasuje do wizerunku ideologów partii rządzącej. Jestem z was bardzo dumny, z tych wszystkich, którzy się bali, ale nie ulękli się do końca. Tak naprawdę być może to zwycięstwo jest zasługą właśnie tych najsłabszych, tych najbardziej prześladowanych przez te 8 lat. Chcę wam, i to o tym będę jeszcze jutro mówił, ale naprawdę uwierzcie, to wszystko razem naprawimy.